Cześć, słyszałem, że chcielibyście się pośmiać. No to niestety nie dziś, bo dziś będziemy wraz z Gazetą Wyborczą analizować bajkę Psi Patrol pod kątem konfucjańskiego modelu posłuszeństwa oraz kultu białej rasy. I dlatego mam laptop w kadrze, bo będę czytał ten artykuł, wybaczcie. Zanim jednak o tym, pozwólcie na bardzo krótką historię, nie denerwujcie się, już przechodzę do rzeczy. Byłem ostatnio u bratanicy i u bratanka, lat 3 prawie i 5. I oni oglądali właśnie tę bajkę, Psi Patrol. I powiem wam w skrócie, o czym ona jest. Otóż bajka ma bardzo powtarzalny schemat. Jest tam taka zatoka, nazywa się Zatoka Przygód i w niej w każdym odcinku pojawia się pewien problem. O tym problemie dowiaduje się tak zwany rider. Jest to chłopak, nie wiem, może mieć z 10 lat, który w celu rozwiązania tego problemu zwołuje Radę Psów. Rada Psów to za mocno powiedziane, po prostu prosi psy, żeby one załatwiły tę sprawę. No i te psy, pieski znaczy się, one przebierają się tam za ten Psi Patrol i one rozwiązują ten problem. I to jest właściwie koniec tego schematu, tak wygląda każdy odcinek. Bardzo fajna bajka. No i powiem wam tak, że nawet nie podejrzewałem, co im się wciska, bo jak zobaczyłem na ten artykuł Gazety Wyborczej, to byłem w szoku i chciałbym wam też właśnie powiedzieć o tym, żebyście unikali tej bajki. Uwaga. Ta bajka przedstawia bowiem obrzędy przejścia opisane przez francuskiego etnografa Arnolda van Gennepa. Krótko opiszę, o co chodzi z tym obrzędem. Otóż występują w tym obrzędzie trzy fazy. Pierwsza faza, tak zwana faza wyłączenia. Ona polega na tym, że dana osoba traci pewien status. Druga faza to faza marginalna. Osoba jest w zawieszeniu. Trzecia faza, czyli faza włączenia. Osoba zyskuje jakiś status. I to wszystko się dzieje w Psim Patrolu, <clears throat> którym wy oglądacie z dziećmi albo bez. Każdy bowiem psiak w pewnym momencie, w momencie tego problemu staje się członkiem tego gangu. Przed tym jak się stanie, jest w momencie zawieszenia, a potem cyk, ma nowy status i dalej już wiecie, co się dzieje. Nie wiecie? To wam mówię. Ktoś złośliwy mógłby powiedzieć, że ta bajka wcale nie ukazuje obrzędu przejścia, tylko zbudowana jest po prostu na schemacie jak przytłaczająca większość bajek i filmów fabularnych. Jest norma, jakaś normalna sytuacja, później następuje konflikt, punkt zwrotny, napięcie, rozwiązanie tego konfliktu, a wszystko po to, żeby przykuć uwagę tego najbardziej powszechnego widza, takim jak wasze dzieci. No ale to jest złośliwe, więc pomijamy ten aspekt. Wróćmy do artykułu. Dzieci z wypiekami śledzące przygody psów uczą się projektowego podejścia do życia, którego normalny bieg przerywany jest zadaniami do wykonania. I dlatego, drodzy rodzice, wasze dzieci skończą w korpo. Nie istnieje ciągłość pracy, lecz beztroska i dorywcze stawianie czoła kłopotom. Celna uwaga, powinni zrobić bajkę, która rozpoczyna się od takiej bardzo ciężkiej pracy, od pierwszej minuty tej bajki, aż do ostatniej minuty. Nie wiem, niech trwa nawet pół godziny, albo tyle co dzień pracy, 8 godzin. Niech oni przez te 8 godzin pracują nad rozwiązaniem tego problemu, dzieci mogłyby się wiele z tego nauczyć. Świetnie by to się oglądało. Oczywiście wszystkie psiaki powinny być zatrudnione na umowę o pracę, weekend powinien trwać 4 dni, nie ma żadnej mowy o śmieciówkach, emerytura od 30, może 35 roku życia, a podatek dochodowy no mniej więcej na poziomie 90 do 95%. Przepisem na sukces jest lider, który cieszy się niepodważalnym autorytetem, a jego rolę można określić mianem troskliwego tyrana. I jest biały. To jest bardzo ważne, by odnotować dla Gazety Wyborczej. Nie wiem, czy wam też, ale mi to bardzo przypomina obraz Jarosława Kaczyńskiego. Aby wejść w taki hierarchiczny układ, parafia, ksiądz, biskupi, kardynałowie, dziecko musi wyzbyć się osobowości lub ją ukryć. Lekcja religii. Skupić się na wąsko pojmowanych umiejętnościach w ramach określonej specjalizacji, pani Michałowa, być przydatnym narzędziem w rękach wszystko wiedzącego, papież, proboszcz, dowolnie można wybrać. Czyli po prostu hierarchia kościelna jest ukazana w Psim Patrolu. Przejdźmy do Konfucjusza. Dzieci nasiąkają konfucjańskim duchem posłuszeństwa wobec przełożonych. Ja szczerze mówiąc, to jest moja subiektywna ocena, po obejrzeniu tej bajki dostrzegam raczej neokonfucjańskie niż konfucjańskie odniesienia do nauczania braci Heng Hao. Ale mogę się mylić. Analiza genderowa. O, wreszcie coś. Analiza genderowa, genderowa czy genderowa się czyta? Wymaga poszerzenia grona postaci poza pierwszoplanowe. Chociaż w bajce dominują postacie męskie, to regularnie pojawiają się dwie przedstawicielki płci żeńskiej. Dawniej kobiety. Nierówno potraktowanie. W każdej bajce powinno być dokładnie tyle samo kobiet i tyle samo mężczyzn. Dokładnie tak samo jak jest na świecie. I w każdej bajce, i w każdym filmie.
Film z serii Madeleine.
Prawie każdej. Kobiety to postacie skupione na urodzie, błahostkach, roztrzepane, kruche i gdyby nie pomoc zewnętrzna, nie poradziłyby sobie w życiu. Mężczyźni poza boską figurą logicznie myślącego i zaradnego rajdera są fajni, ale roztargnieni, lekkomyślni, nadmiernie ryzykujący. Gazeta Wyborcza celnie zwraca uwagę na to, że znowu mamy tutaj ten podział na żeński wzorzec nieporadnego piękna i męską hardość. Znowu chcą nam to wcisnąć i teraz wciskają to waszym dzieciom. I to nawet na Netflixie. Powinno być moim zdaniem odwrotnie, tak byłoby sprawiedliwie, czyli hardość kobieca oraz taka męska pipowatość. Ale może to jest po prostu bajka dla dzieci, czy nie? Sprawa jednak nie jest tak prosta, nie sposób przejechać się po Psim Patrolu po całości. Na szczęście, oto warunkowy dowód, dlaczego Gazeta Wyborcza twierdzi, że możecie ewentualnie dzieci pozostawić przy ekranach. Komplikują go psy. A właśnie, przypominam, bo mogłoby nam to umknąć. Rozmawiamy o bajce dla dzieci o psach. No ale sprawdźmy, jak to psy komplikują wszystko. Otóż nie pozbawiono tych psów komponentu płci, ale aby ją określić, trzeba się wsłuchiwać w dialogi, gdzie zdradzają ją końcówki. Dla maluchów jest to niemal niezauważalny detal. Uff, na szczęście dzieci nie zauważą, że psy mają płcie w tej bajce. Ale z pewnością zwrócą uwagę na konfucjański model posłuszeństwa. Umożliwia to dzieciom identyfikacji z każdym zwierzakiem. Płeć nie gra tu żadnej roli. Dzięki temu cechy takie jak koleżeńskość, odwaga, poświęcenie dla innych są nieskrępowane dyskursem płciowym i dostępne każdemu dziecku. Ów dobrze chociaż to. Chociaż tyle dobrego z tego, że te biedne trzylatki nie będą skrępowane tymi głupimi podziałami na kobiety i mężczyzny. W tym przypadku psy to suki i psy, tak? Chociaż tyle. Naprawdę. I tylko dzięki temu, bo to stoi tylko na przeszkodzie, będą wreszcie w stanie dostrzec czyjąś odwagę, czyjąś koleżeńskość, a nie patrzeć na człowieka tylko, że jest kobietą i mężczyzną.
Ja na przykład za każdym razem, gdy jakaś osoba jest mi wdzięczna, albo koleżeńska, albo jest odważna, to najpierw sprawdzam, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Czy osobomacica. Darwinistyczny i neoliberalny podprogowy przekaz przełamuje też Dobra, tyle. Wykupiłem tę prenumeratę, żeby przeczytać ten artykuł za 20 zł. Może to i dużo. Ale czy to jest naprawdę dużo w obliczu tego, ile waszych dzieci uratowałem w ten sposób, przestrzegłem przed tą bajką? Tak mi się przypomniało, bo jest to też w tym artykule, że chciałbym przed paroma kwestiami ostrzec was, moi drodzy rodzice, znaczy nie moi, ale rodzice, którzy mają dzieci, prawda? Sprawa z teletubisiami jest dawno niby wyjaśniona, ale warto o tym przypominać, że nie możecie oglądać teletubisiów, bo Twinkie Winky to gej. A jak wiadomo, oglądanie w młodym wieku geja zrobi z twojego dziecka geja. Tak to działa. Ja oglądałem teletubisie w dzieciństwie. Gej. Smerfy to chyba nie muszę mówić. To już dawno odkryto. Alegoria państwa komunistycznego. Co? Nie widzieliście? Papa Smurf, dyktator, jego czerwona czapka i czerwone gacie, ewidentne nawiązanie do kultu Stalina. A ta, no, jak ona się tam nazywała? Smerfetka, długie blond włosy. Wizja doskonałej Aryjki. Gargamel, Żyd. Zwróćcie uwagę na ten nos, jeszcze lubi pieniążki. Simply as that. Kubuś Puchatek, naprawdę muszę ostrzegać, promocja obżarstwa, konsumpcjonizmu. Tygrysek leciał na dropsach ewidentnie, promocja narkotyków. A Krzyś? Nie lepszy. Rozmawiał ze zwierzętami. Pewnie grzyby. Ale w sumie plus za osiołka, który był taki zblazowany, zmulony, niezadowolony, to on chyba musiał dużo marihuany po prostu palić. Plus oczywistego faktu, nie bierzcie narkotyków. Muminki. W oryginalny Multilaxen.
Muumilaaksoon.
Serio muszę tłumaczyć, jaki wpływ na nasze traumy i stany lękowe miała ta banda hipopotamów. Kulfon i Monika? Wiecie, że Monika to był facet. Gender. A ten uszatek, co on taki delikatny był? Taki dbał o czystość, taki ładniutki. Gej? Może. Bolek i Lolek? Dwóch facetów. Żwirek i Muchomorek? LGBT agenda. I można było oczywiście tak w nieskończoność by opowiadać i opowiadać, ale mówiąc zupełnie serio, moi drodzy rodzice, zresztą nie trzeba wam tego tłumaczyć. Doskonale wiecie, że trzeba sprawdzać, co oglądają wasze dzieci, prawda? To jest truizm, mam nadzieję, co teraz powiedziałem. Dobrze wiecie, że trzeba ufać, ale sprawdzać. Tak jak mówił ten Stalin, czy tam Marx. Cześć. Ogłoszenia, moi drodzy. Chciałem was bardzo zaprosić do wsparcia tej licytacji. Celem tej grupy jest zebranie środków na leczenie Maćka Cieślika. Tak sobie pomyślałem, nie wiem, czy wy też tak macie. Ja często kupuję jakieś drobiazgi takie, żeby komuś zrobić przyjemność. Za 15, za 20 zł i tak dalej, za 5 czasami.
No to to jest chyba dobra okazja. Wyszukujcie po miejscach zamieszkania i jeszcze nawet zdążycie pewnie odebrać. Macie tutaj na przykład sok z aronii domowej, wystawiony, domowy, albo czekolada. Te same 10 zł czy 5 zamiast wydać w sklepie, możecie wydać w tym celu. Tylko proponuję i serdecznie zachęcam. A drugą prośbę jeszcze mam, to proszę zadawajcie pytania na poniedziałkowy odcinek, taki wiecie, świąteczny Q&A, coś takiego. Nie lubię jakichś takich Q&A', ale wiecie, o co chodzi. Pogadajmy sobie, jak przy stole wigilijnym, o poważnych rzeczach, o mniej poważnych, o śmiesznych, o tym, czy wyrósł już ten chłopaczek, czy nie. W sensie, że ciocia tak robi. O, Maciusiu, ja już urosłeś, już to musi. Mogę na was liczyć? Widzimy się w poniedziałek. Weźcie barszczyk w jedną rękę, w drugą opłatek, Ewangelię według świętego Łukasza. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.